W poprzednim odcinku pokazałem, jak krok po kroku w praktyce nabyć swoje pierwsze akcje czy E T F-y oraz na co w tym procesie zwracać uwagę. Pomyślałem, że fajnie będzie zrobić taką serię playlistę z odcinkami, w których będę tłumaczył to, co stoi u podstawy rynku akcji, bo tak powszechnie powtarzamy, że ten rynek akcji rośnie w długim terminie, ludzie sobie inwestują, ale mam wrażenie, że sporo osób nie rozumie, skąd bierze się ten długoterminowy wzrost i cały czas mają przekonanie, że to przecież kiedyś musi się skończyć. No nie musi i wytłumaczę, dlaczego tak jest. Ten film pomoże wreszcie wpoić sobie do głowy, czym tak naprawdę akcje są i dlaczego codzienne sprawdzanie i przejmowanie się kursem akcji jest całkowicie bezsensowne. Postaram się nagrać przynajmniej kilka odcinków bez konkretnych nazw akcji, ale za to z wiedzą, która pozwoli nam zrozumieć, na czym dokładnie stoimy. Pomoże to uniknąć głupich błędów, a także da fundament pod bardziej skomplikowane materiały. Chcę tu sobie i wam zrobić po prostu takie pięcioletnie studia z inwestowania. Zostawcie suba, łapkę w górę, żeby ten materiał trafił dalej i zaczynamy. Zapraszam w podróż po fascynującym świecie inwestycji, gdzie ten rynek jest tak naprawdę po prostu odbiciem ludzkiej natury, która z jakiegoś powodu każe nam działać zgodnie ze znanym powiedzeniem Buzza Astrala z Toy Story.
Na koniec świata! I jeszcze dalej!
No to musimy zacząć od absolutnego fundamentu. Na początku było słowo, czy tam wielki wybuch. Później, pomijając tam odrobinkę historii, <laughs> człowiek wynalazł ogień, koło, stworzył narzędzia, budował schronienia, wynalazł druk, który dał dostęp do wiedzy każdemu, kto tej wiedzy pragnął. Późniejszą historię pewnie już kojarzycie: maszyna parowa, transport, automatyzacja, elektryczność. Rozwój ludzkości cały czas przyspieszał i przyspiesza w sposób wykładniczy, a każda kolejna rewolucja potrzebowała mniej czasu, aby się wydarzyć. Moim ulubionym przykładem jest to, że pierwszy skonstruowany przez braci Wright samolot przeleciał w grudniu tysiąc dziewięćset trzeciego roku trzydzieści jeden metrów, żeby zaledwie kilkanaście lat później samoloty służyły podczas pierwszej wojny światowej, a sześćdziesiąt sześć lat od tego pierwszego lotu człowiek postawił stopę na Księżycu. Rozumiecie to? Dziesięciolatek mógł obserwować pierwszy nieudolny lot samolotem i za swojego życia zobaczyć jeszcze w telewizji lot człowieka na Księżyc i usłyszeć słynne słowa Neila Armstronga.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Przez ten cały czas przydarzały się ogromne wojny, katastrofy naturalne, kryzysy finansowe, coroczne wróżby końca świata, rewolucje i przewroty. Mimo wszystko ludzkość pozostała na trajektorii wzrostu i myślę, że prędzej doprowadzimy kiedyś do samodestrukcji, niż zdecydujemy się ten rozwój spowolnić. To po prostu z jakiegoś powodu leży w ludzkiej naturze, żeby chcieć więcej, lepiej, szybciej. A dodatkowo, co chyba najpiękniejsze, żeby jako społeczność jednoczyć się w trudnych chwilach i podnosić po każdym kolejnym upadku, czego historia Polski ostatnich dwustu pięćdziesięciu lat jest perfekcyjnym przykładem, a takim symbolem odbudowa Warszawy po czterdziestym piątym roku. No i teraz docieramy do najważniejszej rzeczy, której zauważyłem, że sporo osób nie rozumie, no a to wymaga nieco abstrakcyjnego myślenia. Rynek akcji jest właśnie odzwierciedleniem tego trendu rozwoju świata, bo oferuje akcje firm, które ten rozwój powodują i na nim zarabiają. Za wszystko, co was otacza, telefony, komputery, lodówki, internety, aplikacje, meble, zabawki, zapłaciliście pieniędzmi, które popłynęły właśnie do spółek notowanych na giełdzie. Każdy kolejny postęp technologiczny zostanie w pierwszej kolejności wykorzystany do poprawy efektywności firm giełdowych. Każde kolejne odkrycie psychologii będzie wykorzystane przeciwko wam, żeby wcisnąć wam, <laughs> nie wiem, kolejny garnek, który jeszcze lepiej gotuje wodę na makaron. Krótko mówiąc, giełdy państw wolnorynkowych nie zachowują się losowo, one są wypełnione firmami będącymi na samej górze łańcucha pokarmowego. To one są tymi rekinami, a my niestety jesteśmy płotkami w tym systemie i to one są dużo bardziej odporne na kryzysy niż my. Kolejne wynalazki i rewolucje technologiczne, których doświadczamy, oznaczają, że to właśnie te firmy przede wszystkim na tym zarobią. To również oznacza, że jeżeli rośnie inflacja definiowana jako średni wzrost cen, a więc osłabienie wartości pieniądza, no to jak myślicie, kto w pierwszej kolejności podnosi te ceny, bo ma najsilniejszą pozycję rynkową? No nie zgadniecie. No to teraz narysujmy sobie taką linię trendu obrazującą tak dla przykładu, że cały rynek amerykańskich akcji rósł od ponad stu lat na poziomie średnio siedem procent rocznie. Przy czym trzeba wiedzieć, że to siedem procent jest w wartościach realnych, czyli to było siedem procent wzrostu ponad inflację. Nominalnie były to więc okolice około dziesięć procent. To nie oznacza, że kupując instrument odwzorowujący ten rynek akcji jak E T F, będziemy codziennie czy co roku widzieć wzrost. Linia ceny indeksu akcji amerykańskich będzie poruszać się jakoś wokół tej średniej, czasami przyjmując naprawdę skrajne wartości. Jeżeli ta linia odchyli się w górę od średniej, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że wtedy zaczniecie inwestować, bo wasi koledzy będą chwalić się zyskami, a media będą atakować was nagłówkami o kolejnych rekordach giełdy i historiach sukcesu inwestorów. Większość z nas tak zaczęła, ja również, bo tuż przed wybuchem pandemii. Okazuje się, że absolutnie to nie jest powód, żeby się poddawać, bo giełda jest bardzo kapryśna i jeśli była przewartościowana, to zwykle nie wystarcza jej powrót do średniej, a spada dużo, dużo niżej, tworząc dla takiego nowego inwestora świetną okazję, aby nabywać akcje poniżej ich wewnętrznej wartości i dać sobie szansę na załapanie się na statystyczne zjawisko nazwane regresją do średniej, czyli na takie twierdzenie, które dla rynku akcji często okazuje się prawdziwe, że nawet największe odchylenia w jedną lub drugą stronę prędzej czy później i tak kończą się powrotem w okolice historycznej średniej. Wniosek z tego jest prosty. Jeżeli cały rynek akcji spada i spada coraz bardziej, nagłówki gazet i komentarze mówią o końcu świata, jaki znamy, albo o trzeciej wojnie światowej, no to jest najlepszy czas, żeby rynkiem akcji się zainteresować lub przynajmniej z niego nie uciekać i nie obrażać się, a dokupować dalej. W moim życiu było już tyle końców świata, które absolutnie nic nie zmieniły, że już naprawdę każdy powinien rozumieć, że największe prawdopodobieństwo ma po prostu scenariusz, w którym cały świat jako średnia zmierza wyżej, dalej, lepiej, głębiej, bardziej efektywnie, et cetera. To jest tylko kwestia tego, czy będziesz potrafił, czy potrafiła zrobić te dwa kroki wstecz i zrozumieć, że miesiąc czy nawet rok, w którym twoje konto z E T F-em świeci się na czerwono, jest właściwie nic nieznaczącym wycinkiem. Zauważ, że rozwój biznesu to nie jest magia i ogromnym sukcesem jest, kiedy udaje się go regularnie rozwijać o dwadzieścia procent co roku. Załóżmy, że kupimy taki E T F z tymi świetnymi amerykańskimi podmiotami, ale akurat okaże się, że inwestorzy wyceniali go dosyć drogo. Firmy notowane w indeksie nadal będą się rozwijać, ale cena przez jakiś czas niekoniecznie musi rosnąć. Ona potrafi zachowywać się czasami losowo, czasami zupełnie nielogicznie i pozostawać w takich trendach dłużej niż jest w stanie to znieść nasza psychika, ale zawsze pamiętajcie, że pod spodem są te firmy, które robią wszystko, żeby się rozwijać. Prędzej czy później zostanie to odwzorowane, czy to w cenie akcji, czy właśnie E T F-u. No bo cena firm jest nierozerwalnie skorelowana z ich przychodami i zyskami, co jest dosyć logiczne. Im większe zyski, tym więcej inwestorzy są skłonni zapłacić za jedną akcję takiej firmy. Załóżmy, że my kupiliśmy spółkę A po sto złotych, kiedy dostarczała dziesięć złotych zysku rocznie na akcję i rozwijała się w tempie dziesięć procent rocznie, tak średnio. Po dziesięciu latach ta sama firma po zadziałaniu efektu procentu składanego zarabia już nie dziesięć złotych, a dwadzieścia pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze na jedną akcję i załóżmy, że dalej przewidujemy rozwój o dziesięć procent rocznie. No, czy wtedy będziemy skłonni sprzedać taką firmę za sto złotych, tak jak ją kupiliśmy? No raczej nie, bo w tym momencie to jest tak, jakbyś miał mieszkanie, którego cena zwraca się z samego czynszu w niecałe cztery lata i sprzedał je za cenę sprzed dziesięciu lat. No chyba jesteś chory, człowieku, nie denerwuj mnie nawet. Dobra, już się trochę uspokoiłem. Czasami pytacie mnie, jak działa efekt procentu składanego w akcjach. Wytłumaczmy to może na podstawie sieci sklepów spożywczych. Załóżmy, że kupujesz jedną akcję za sto złotych, kiedy nasza firma ma dziesięć sklepów i z zysku z tych sklepów jest w stanie otwierać co roku trzydzieści procent nowych placówek. Załóżmy, że ten zysk początkowo wynosi trzy złote na jedną akcję. No więc po pierwszym roku nasza firma otworzy trzy nowe sklepy, ale teraz już mamy trzynaście pracujących placówek, więc w kolejnym roku trzydzieści procent od tego to no prawie cztery kolejne sklepy i tak dalej. Po dziesięciu latach dochodzimy do liczby stu trzydziestu siedmiu sklepów, a więc biznes, który kupiliśmy, urósł o trzynaście przecinek siedem razy. Oczywiście łatwiej jest powiedzieć, a trudniej zrobić, ale właśnie w taki sposób działa procent składany w biznesie. Z punktu widzenia akcjonariusza taki rozwój spowodowałby to, że początkowo bardzo droga firma oferująca tylko trzy złote zysku rocznie za sto złotych zainwestowanego kapitału, po dziesięciu latach wypracowywałaby dla nas czterdzieści jeden złotych trzydzieści sześć groszy na jedną akcję w ciągu roku. Ten zysk mógłby wtedy zostać wypłacony akcjonariuszom w formie dywidendy lub zostać wykorzystany do dalszego rozwoju. W każdym razie mogę Wam zagwarantować, że tak szybko rosnąca firma dostarczająca czterdzieści jeden złotych zysku w ciągu roku na akcję nie kosztowałaby już pierwotnych stu złotych. A patrząc na wycenę polskiej sieci sklepów Dino, która rozwijała się w podobnym tempie, Ta nasza hipotetyczna spółka kosztowałaby około tysiąca złotych, a więc przynajmniej dziesięć razy tyle, ile za nią zapłaciliśmy. I jeszcze żebyśmy zrozumieli, skąd biorą się tak znaczące wahania cen akcji na giełdzie, no to rozważmy coś takiego. Mamy firmę bez długu, która przynosi milion złotych zysku netto rocznie i ma jakieś tam tempo corocznego rozwoju. Właściciel chyba musiałby być nienormalny, żeby zdecydować się sprzedać taką firmę za milion złotych. Tutaj chyba się zgodzimy, że inwestycja, która zwraca się w rok z dodatkowym potencjałem do rozwoju, to coś niespotykanego, no bo po prostu nikt nam <laughs> nic nie sprzeda na takich warunkach. Już na wstępie doszliśmy do ważnego wniosku. Kupując firmę, kupujemy jej przyszłość. Nie obchodzi nas to, ile firma zarobiła do tej pory. Obchodzi nas, ile zarobi, kiedy my będziemy jej akcjonariuszem. Zauważcie, że już tutaj pojawia nam się czynnik przyszłych zysków, który jesteśmy w stanie co prawda do pewnego stopnia prognozować, ale przyszłości absolutnie nie znamy i znać nie będziemy, dopóki się nie wydarzy. Wyobraźmy sobie sytuację, że nasza hipotetyczna sieć kebabów generuje ten milion złotych zysku rocznie, a dodatkowo wygląda na to, że jest na rynku miejsce na kolejne nasze lokale, a więc będziemy rozwijać się o te dziesięć procent rocznie. Załóżmy, że inwestorzy zwykle wyceniają nasz biznes na dziesięciokrotność naszych rocznych zysków. To jest taka realna wartość. Kapitalizacja sieci kebabów będzie więc wynosić dziesięć milionów złotych. Biznes jest przewidywalny i w ciągu kolejnego roku faktycznie rośnie o dziesięć procent. Teraz nasz zysk wynosi milion i sto tysięcy złotych rocznie i inwestorzy nadal spodziewają się dziesięcioprocentowego wzrostu w długim terminie, więc również płacą o te dziesięć procent więcej za nasze akcje. Załóżmy jednak, że pewnego dnia do lokalu przychodzi książulo, nasz kebab mu smakuje i przykleja właścicielowi naklejkę Muala na czole. Popularność naszych punktów szybko rośnie, a zyski i przychody zaczynają rosnąć w tempie dwudziestu pięciu procent rocznie. W takich warunkach inwestorzy oczywiście będą chętni zapłacić więcej za nasz biznes. Powiedzmy, że będzie to piętnastokrotność zysków rocznych. Wtedy będziemy mieć do czynienia z dynamiczną zwyżką ceny akcji o pięćdziesiąt procent. Pozytywne zaskoczenia, które podnoszą oczekiwania inwestorów co do przyszłych zysków, właśnie tak się kończą. Za jakiś czas jako właściciel robimy kebaba standardowo nie myjąc rąk, ale tym razem mamy pecha, jakiś klient choruje na salmonellę czy co tam można złapać. Pozywa naszą sieć kebabów i niszczy nam P R. Mimo że w tym roku zyski zaraportujemy jeszcze bardzo dobre, to inwestorzy znacząco obniżą swoje oczekiwania co do przyszłości i zaczną wyceniać wręcz spadek naszego zysku. Taka negatywna niespodzianka mogłaby skutkować wodospadem, który obniżyłby cenę akcji o pięćdziesiąt procent. Rynek akcji na bieżąco więc będzie starał się reagować na napływające informacje i uwzględniać je w kursie akcji. Inwestor długoterminowy nie powinien się jednak przejmować tym, czy inwestorzy wyceniają, że nasza firma będzie rosnąć o piętnaście czy akurat dwadzieścia procent rocznie. Najważniejsze dla nas jest to, że całkiem szybko rośnie, działa na rosnącym rynku i w długim horyzoncie te pozornie przypadkowe fluktuacje zamienią się w wyraźny trend wzrostowy. Dlatego też spotykamy czasami wielomiesięczne trendy spadkowe na indeksach. Wystarczy sytuacja, że inwestorzy prognozują świetne najbliższe dwa lata, płacąc za akcje średnio więcej niż do tej pory. No a później załóżmy, że mamy do czynienia z jakimś wydarzeniem, które jednak zepchnie oczekiwania inwestorów poniżej średniej historycznej, na przykład jakaś wojna, to wystarczy, żeby drastycznie spadły indeksy. Nie dlatego, że firmy w tych indeksach jakoś znacznie pogorszyły swoje długoterminowe fundamenty, ale po prostu dlatego, że spadły oczekiwania co do wzrostu zysków w najbliższej przyszłości. Nie dało się po prostu tego przewidzieć. Jeżeli kupiłeś, kupiłaś na górce, no to trudno. Ja po sześciu latach codziennej nauki o inwestowaniu też kupiłbym na tej górce, ale ważne jest w takim momencie, żeby się nie poddawać i co miesiąc dokupować sobie spokojnie, uśredniając cenę, bo to, że rynek chwilowo wycenia mniejszą dynamikę wzrostu ogółu akcji to jedno, ale to absolutnie nie przekreśla tego, że te firmy tak czy inaczej będą się rozwijać i zostanie to odzwierciedlone w cenach akcji E T F-ów, ale odrobinę później. Jeżeli upewnicie się, że rozumiecie, o co chodzi i chcielibyście zacząć inwestować, to potrzebne jest do tego konto maklerskie. Ja do tego celu polecam konto w X T B. To jest polski podmiot, według mnie najlepszy i najtańszy na polskim rynku, dlatego go polecam. Bardzo łatwo też tam rozliczymy podatki przy sprzedaży akcji czy E T F-ów. Link zostawiam w opisie, już tłumaczę, jak można uzyskać ekspozycję na ten cały rynek akcji. No i tak w ogóle, o ile wcześniej mówiłem o historycznych rewolucjach technologicznych, no to obecnie jesteśmy przecież w trakcie kolejnej, bo sztuczna inteligencja już teraz zdecydowanie optymalizuje pracę w wielu dziedzinach i nie sposób tego podważać. Zauważcie, że o ile w historii kolejne rewolucje wymagały dziesiątek lub setek lat, tak dzisiaj możemy mówić o kolejnej rewolucji co dekadę. Internet, później komputer w każdej kieszeni, czyli rewolucja smartfonowa, teraz sztuczna inteligencja, na horyzoncie majaczą już w pełni autonomiczne pojazdy na skalę przemysłową, humanoidalne roboty, a jeszcze trochę dalej komputery kwantowe. Ja uważam od strony socjologicznej, że to świat, w którym jest coraz mniej człowieka i to, co się dzieje, jest po prostu bardzo niebezpieczne dla naszego dobrostanu psychicznego, co zresztą już trochę widać, ale z punktu widzenia inwestora pakuje po prostu całą kasę w akcje. Pewnie w trakcie tego, co mówiłem, pojawiła wam się taka naturalna myśl, co ten pajac internetowy gada, przecież równie dobrze mogę kupić firmę i ona zbankrutuje i elo. O ile pierwsza część tej wypowiedzi z pajacem internetowym być może jest bliska prawdy, o tyle z tą bankrutującą firmą nie do końca i już mówię, o co chodzi. Do rynku akcji podchodzi się raczej w sposób szerszy, to znaczy nie kupuje się jednej firmy, a tworzy tak zwany portfel akcji, czyli najczęściej wybiera się kilkanaście firm z różnych sektorów. Żeby takie podejście było skuteczne, no to powiem szczerze, że ponieważ sam w tym siedzę, to nie owijając w bawełnę, trzeba poświęcić setki godzin, żeby świadomie i samodzielnie budować takie portfele. Moim zdaniem warto się tego uczyć, ale na szczęście taki typowy początkujący inwestor dzisiaj już zupełnie nie musi tego robić, bo jakieś dziesięć lat temu w Polsce zaczęły popularyzować się instrumenty, które faktycznie wprowadzają możliwość racjonalnego inwestowania do każdego domu i chodzi o E T F-y. E T F-y to takie koszyczki, do których wrzucone jest czasami kilkanaście, czasami kilkadziesiąt lub nawet kilkaset różnych firm, które możemy kupić jednym kliknięciem. No i tu zaczyna się cała magia, bo kiedy mówiłem o tym, że globalny rynek akcji rośnie wraz ze wzrostem produktywności ludzkości, albo że rynek amerykański rośnie z przerwami na kryzysy od ponad stu lat w dużo szybszym od inflacji tempie, No to te E T F-y pozwalają uzyskać na to ekspozycję bez konieczności kupowania pięciuset amerykańskich firm osobno czy kilku tysięcy światowych firm. E T F-y robią to za nas, a my kupujemy tylko ten jeden fundusz E T F, płacąc naprawdę minimalną roczną opłatę za obsługę tego instrumentu. Są to koszty rzędu dwie dziesiąte procent rocznie, przy czym one są wliczone w cenę E T F-ów, więc zupełnie nie trzeba o tym myśleć. Dlaczego popularyzację E T F-ów nazywa się pasywną rewolucją? Ano dlatego, że jeszcze kilkanaście lat temu fundusze inwestycyjne w Polsce, czyli instrumenty, w które inwestowali nasi rodzice, raczyły nas opłatami za zarządzanie rzędu trzech do nawet pięciu procent rocznie, co całkowicie wypaczało sens długoterminowego inwestowania. Nie dziwię się, że tak dużo osób wtedy się do tego zraziło. Obecnie inwestowanie w cały światowy rynek największych akcji kosztuje nas te dwie dziesiąte procent rocznie. Różnica między tymi kosztami w horyzoncie trzydziestu lat robiłaby kilkumilionową różnicę przy inwestowaniu tysiąca złotych miesięcznie. Jeżeli nie macie jakiegoś solidnego programu emerytalnego w pracy, to taka solidna strategia złożona z E T F-ów i detalicznych obligacji Skarbu Państwa to wręcz narzędzie niezbędne. Co do obligacji, to link do założenia konta jest w opisie. Przejrzyjcie sobie też moją serię inwestowania pięćset złotych, tam bardzo dokładnie to tłumaczę. Dwa podstawowe E T F-y, które powinniśmy znać, które każdy według mnie powinien znać w ogóle, to E T F na największe firmy z całego świata. Na koncie maklerskim w X T B można go znaleźć pod nazwą I U S Q kropka D E albo I S A C kropka U K oraz E T F na pięćset największych firm z U S A, czyli indeks S and P pięćset, znany indeks. I to są E T F-y o nazwach C S P X oraz V U A A. Można by też rozważyć niezły indeks na osiemdziesiąt polskich małych spółek, czyli S W I G osiemdziesiąt i w tym przypadku E T F nosi nazwę E T F B S osiemdziesiąt T R. Materiał, w którym pokazuję, jak fizycznie kupować te E T F-y na koncie w X T B, wyświetla się teraz w rogu ekranu, ale wrzucę też linki w przypiętym komentarzu. Oprócz tego będzie też tam osobny materiał o E T F-ach oraz o strategii, w której co miesiąc inwestuję pięćset złotych i uważam ją za świetną dla początkujących. Musicie się oczywiście przygotować na to, że taki E T F nawet przez dwa trzy lata może być na stracie i trzeba będzie regularnie sobie dokupować, bo to, że długoterminowy trend rozwoju świata będzie kontynuowany, to jest fakt, ale na giełdzie to nie jest odwzorowywane liniowo, natomiast jeżeli odpowiednio oddalimy wykres, to wyraźnie widać, że zmierzamy w stronę księżyca. Nie jest to oczywiście sposób na szybkie wzbogacenie się. O inwestowaniu myślałbym przede wszystkim jako o sposobie na zabezpieczenie wartości swojej pracy i majątku przed inflacją i delikatne pomnożenie go ponad inflację. Jeżeli to się uda, to będzie naprawdę sukces. To nie jest żadna magia i wzór na sukces inwestycyjny jest jak zawsze następujący. Wysokość wpłaconego kapitału razy horyzont inwestycyjny razy stopa zwrotu. Na dwa ostatnie mamy często niewielki wpływ i trzeba umieć po prostu cierpliwie czekać i zachować dyscyplinę. No, wpłacany kapitał natomiast zależy w dużej mierze od naszego rozwoju zawodowego i umiejętności zarządzania finansami w taki sposób, aby móc i żyć jak człowiek, i co miesiąc inwestować określoną kwotę.
Dobrze by było, gdyby wraz z upływem lat ona rosła. Może jeszcze powiem, że najczęstsza wiadomość, którą dostawałem po czasie od swoich widzów, brzmiała: szkoda, że tak późno na to trafiłem i tak późno zacząłem, zaczęłam. Do usłyszenia niebawem. Cześć.